Kolejny samochód z gamy Carthago, Chic e-line, e-line, nie C-Line, e-line X L, moi drodzy. Zwróćcie uwagę na ten kapitalny design, jeżeli chodzi tutaj o przód. Mamy bardzo ładny znaczek, nie widać w ogóle bazy samochodów. Ja wiem, że w większości kamperów w pełni zintegrowanych ten przód jest zabudowany, ale Carthago w moim osobistym przeświadczeniu robi to naprawdę dobrze. Idziemy, słuchajcie, tutaj rzucić okiem na cennik, ponieważ mamy do czynienia z kamperem naprawdę dużym, ciężkim, o wiele droższym od poprzedniego modelu, ale wydaje mi się, że wartym jednak w dalszym ciągu pokazania, jeżeli ktoś szuka naprawdę pojazdu typu premium. Bo, moi drodzy, zobaczcie, podwójna podłoga to już jest standard, jeżeli chodzi o rozwiązania Carthago. Nie dość, że taka przestrzeń zwiększa nam drastycznie ilość miejsca na ewentualne bagaże, to jeszcze dodatkowo dzięki podwójnej podłodze w środku mamy po pierwsze cicho, jeżeli chodzi o jazdę, a po drugie bardzo ciepło w zimowe, chłodne wieczory, bo oczywiście nie muszę dodawać, że jest to kamper w pełni przystosowany do jazdy przez cały rok. Przechodzimy tutaj, słuchajcie, do cennika. Tutaj możecie zobaczyć plan, rozkład tego pojazdu. Zwróćcie uwagę, że jego D M C to aż jest pięć ton, więc z tyłu mamy dwie osie do dyspozycji. Masa w stanie gotowym do jazdy to cztery tysiące piętnaście kilogramów, więc na ewentualny bagaż zostaje nam prawie tona. No i jest to kamper naprawdę duży, osiemset pięćdziesiąt dziewięć centymetrów długości, trzysta pięć centymetrów wysokości. Jest to duża jednostka, ale w dalszym ciągu o wiele mniejsza od tych kamperów premium. No i teraz, moi drodzy, cena. Za jakość trzeba zapłacić. Jeżeli chodzi o zarówno podwozie, nadwozie, jeżeli chodzi o ramę AL-KO, wyposażenie. Startuje cena od stu trzydziestu ośmiu tysięcy euro, natomiast po doposażeniu w te wszystkie pakiety i dodatki ostatecznie otrzymujemy cenę stu siedemdziesięciu tysięcy euro. Idziemy, moi drodzy, jeszcze w kierunku ty-, tyłu pojazdu. Zwróćcie też uwagę jeszcze na fakt, że oczywiście tu mamy do czynienia z bazą Fiata, natomiast ten pojazd jest również dostępny na Mercedesie z podwoziem AL-KO i na podwoziu Iveco. Każdy znajdzie coś dla siebie. Wydaje mi się, że teraz najbardziej i intratną propozycją jest właśnie podwozie Mercedesa z tymi nowymi silnikami i nową skrzynią biegów. Idziemy, idziemy do tyłu, przechodzimy, słuchajcie, do garażu. Warto zwrócić uwagę też na fakt, że nie jest to kamper biały, tylko ta okleina jest zupełnie, zupełnie w innym kolorze. Będziemy się na pewno wyróżniać, jeżeli chodzi o każdy z kempingów. Tutaj kamera też pokazuje, słuchajcie, bardzo ładnie zagospodarowane okna, zrobione tak naprawdę na płasko, całkowicie na płasko. One nie wystają jak w tych tańszych rozwiązaniach. Wygląda to naprawdę świetnie. Idziemy tutaj i dochodzimy w pewnym momencie do garażu, bo niestety podróżując z takim kamperem musimy mieć do dyspozycji jakiś pojazd, którym będziemy mogli się poruszać, mówiąc kolokwialnie, w koło komina. Jak sami widzicie, tutaj bez problemu e, lekki skuter nam się zmieści. No cóż, nawet nie taki lekki, bo zwróćcie uwagę, że wymiary garażu to sto trzydzieści dwa centymetry wysokości, sto jedenaście centymetrów szerokości i mamy tu do dyspozycji, do dyspozycji aż czterysta pięćdziesiąt kilogramów załadunku, czyli tu możemy wrzucić naprawdę, naprawdę ciężki sprzęt, motocykl zmieści się tutaj bez problemu. Jak wygląda w środku, to musicie już sami zobaczyć. Oczywiście o wyposażeniu e, trudno mówić w kontekście samochodów premium, że tutaj czegoś e, brakuje. Świetnie wyposażony, bardzo duży, przestronny salon dla całej załogi, zmieści się tu e, każdy bez problemu. Do dyspozycji tutaj nad szoferką mamy elektrycznie opuszczane oczywiście łóżko. Zwróćcie uwagę na ten piękny detal, czyli te zegary, które przypominają właśnie nieco starsze czasy, jeżeli ktoś z Was pamięta jeszcze takie rozwiązania analogowe. Ja, mając lat niewiele stosunkowo na swoim koncie, strasznie doceniam właśnie takie rzeczy. Tu mamy oczywiście wydzielone, oddzielone miejsce pomiędzy blatem kuchennym. Jak sami widzicie, tutaj razem z moim kamerzystą przechadzamy się bez problemu, mijamy się bez problemu. To największa zaleta właśnie takich dużych kamperów, długich, szerokich, wielkich. Tutaj żyjemy jak w prawdziwym domu. Świetnie wyprofilowane, zobaczcie, szuflady, które wyglądają bardzo ładnie, a z drugiej strony po ich otwarciu zobaczcie, ile mamy tu miejsca do dyspozycji. Możemy zamknąć jedną, otworzyć drugą i zwróćcie też uwagę na to, że pomimo tego wycięcia obie szuflady możemy otworzyć bez żadnego problemu. Carthago w ogóle ma dużo rozwiązań, jeżeli chodzi o takie schowki, pojemniki, miejsca na dodatkowe kubki, szklanki, butelki. To wszystko tutaj się jak najbardziej znajduje. Tu oczywiście możemy coś tam dodatkowego upchnąć. Tak samo tutaj możemy zwrócić uwagę, że mając do dyspozycji podwójną podłogę, możemy tutaj swobodnie otworzyć ten schowek i tu zmieścić dodatkowe e, jakieś buty, butelki, wszystko to, co jest nam potrzebne. Plus mamy oczywiście tutaj dostęp do takich rozwiązań serwisowych. Wszystko pod ręką, wszystko jest bardzo e, ładnie schowane i wszystko działa oczywiście bez żadnego problemu. Lodówka duża z piekarnikiem, to już jest standard. Przechodzimy tutaj do tej części środkowej i to właśnie tutaj zazwyczaj widzimy największą innowacyjność, jeżeli chodzi o właśnie kampery premium, bo tutaj ta przestrzeń, można by powiedzieć, łazienkowo-prysznicowa jest gigantyczna. Zlew, kabina prysznicowa oczywiście pełnowymiarowa, tu nie ma żadnych, nie ma mowy o żadnych minimalistycznych rozwiązaniach. Kolejne miejsca w podłodze, kolejne szuflady, oświetlenie L E D owe, które nadaje uroku temu całemu pojazdowi, bo wnętrze utrzymane jest raczej w jasnej kolorystyce. Tu możemy oczywiście wejść do toalety i standardowym już rozwiązaniem jest, że tutaj możemy oddzielić jakby tą część dzienną od tej sypialnianej. Bardzo duża, przestronna szafa. Po raz kolejny pragnę zwrócić uwagę na te małe detale, czyli te wszelkie zawory serwisowe, one są tak idealnie wkomponowane właśnie w całą bryłę pojazdu. No i oczywiście co może być z tyłu? Co może być innego z tyłu jak gigantyczna sypialnia? Tu mamy akurat do dyspozycji, moi drodzy, dwa łóżka pojedyncze z możliwością ich połączenia. Ich rozmiar widzicie w tym miejscu. Zmieszczą się tutaj dwie osoby bez, dorosłe bez żadnego problemu, natomiast spokojnie po środku na przykład was może spać wasze dziecko. Kolejny telewizor dwudziestoczterocalowy, także mamy do dyspozycji dwa telewizory, oświetlenie w pełni L E D owe. To jest naprawdę, naprawdę jakość premium przez duże P. Dodatkowe drobne rozwiązanie, ale niezwykle użyteczne, to fakt, że tutaj zobaczcie, we wszystkich szufladach i we wszystkich szafkach nie ma dodatkowego zamknięcia, jeżeli chodzi o ten tryb w trakcie jazdy. Natomiast tu mamy taki jeden malutki przycisk, który, jak pokazuje infografika, zamyka nam wszystkie dostępne schowki. Więc na, w trakcie jazdy, kiedy spakujemy się już do naszego kampera, wystarczy nacisnąć ten przycisk, słuchajcie, i wszystko mamy zamknięte. Proste, użyteczne, do znalezienia tylko i wyłącznie w markach właśnie premium jak Carthago.